Hej i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Zaraz jadę na siłownię i po siłowni będę miał bardzo fajne zadanie. Przede wszystkim muszę zrobić parę poprawek w stronie Markusa. Pomimo tego, że już powiedział, że nie muszę robić, ale no nie jest to zgodne ze mną. W sensie powiedziałem, że zrobię, powiedział, że nie muszę, no ale jak już powiedziałem, to to zrobię. Także tam chyba dwie, trzy małe poprawki będę miał do zrobienia. Poza tym ukończyłem First Customer dwa i wybieram ścieżkę blog jeden, bo bloga mam i w sumie zobaczę, co tam będzie na tej ścieżce numer jeden, a muszę zrobić ścieżkę numer jeden, żeby zrobić ścieżkę numer pięć w Copywriting Fundamentals pięć właśnie i robię trzecie zadanie, czyli w trzecim zadaniu muszę znaleźć jakiś post i ten post napisać w ciekawszy sposób, zachęcający, bardziej taki zrozumiały, można by rzec. Największy problem mam z tym, że znalezienie postu, który jest źle napisany, bo na LinkedInie obserwuję same, samych copywriterów, osoby, które są najlepsze w branży i jedyny post, który był napisany w totalnie nie, niezrozumiały sposób, tutaj masz ten post, był to post o dziewięcioprocentowym podatku C I T od jakiegoś przejęcia spółki przez inną spółkę. Czytałem to kilka razy, nie, nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem, nie wiem, co tam trzeba zrobić i będę musiał szukać dalej tego postu, jakiegoś innego, który jest napisany w zły sposób, żeby to później zrobić w lepszy sposób. Jestem już po treningu, było świetnie, naprawdę cudownie. Tydzień przerwy to trochę sporo jak na mnie, ale zrobiłem progres. W sensie na ostatnią serię zrobiłem siedemdziesiąt pięć na trzy powtórzenia, więc taki plan, jaki miałem. A teraz zabieram się za wrzucenie vloga, w sensie muszę zrobić miniaturkę, tytuł i tak dalej, po prostu go dodać, a później jeszcze parę rzeczy, między innymi dwa zadania z HeyEdu, jedno zadanie z programu Od zera do Copybohatera, które dzisiaj się zaczął i tak jak wspominałem przed chwilą, będę musiał też dokończyć tą stronę dla Markusa. Także jestem po zrobieniu pierwszego zadania z HeyEdu, a dokładniej blok jeden i było to naprawdę bardzo łatwe zadanie, w sensie dla mnie było to bardzo łatwe zadanie, bo trzeba było obejrzeć trzy moduły kursu z AdWords albo z Akademii kropka p l odnośnie szkoły bloga właśnie i te trzy moduły wprowadzały do bloga. Wow, ale trzeba było po prostu zacząć, w sensie trzeba było założyć blog, czyli kupić serwer, domenę, założyć, pokonfigurować. Nie trzeba było mieć tam wpisów, ale po prostu trzeba było mieć platformę, stronę swojego bloga. Jako iż mam bloga, sozoniuk kropka p l, możesz zobaczyć w opisie, no to było to dla mnie bardzo proste zadanie. Dosłownie minuta roboty, koniec. Jeszcze jedna, jedno mega ważne ogłoszenie, bo jest godzina siedemnasta dwadzieścia, a o dwudziestej jest live zero dwa zero dwa.
Czyli będą ogromne ogłoszenia, naprawdę nie mogę się doczekać, ale to dopiero za dwie i pół godziny, troszkę więcej. Ale trzeba trochę zespeedrunować zadania, żeby do dwudziestej wszystko zrobić, bo po dwudziestej, po tym live już nic nie będę robił. Także parę rzeczy zrobiłem. Przede wszystkim strona dla Markusa poprawiona. Zrobiłem zadanie w HeyEdu Copywriting z, ze ścieżki Fundamentals pięć, tylko okazało się, że od dzisiaj już do niedzieli nie będą asystenci pracować i moje zadanie zostanie sprawdzone dopiero w poniedziałek, co się odbije trochę na efektywności przechodzenia zadań, bo jest to ostatnia ścieżka, którą muszę zrobić, żeby z poziomu szóstego wbić poziom ósmy, omijając poziom siódmy. I nie będę mógł robić innych ścieżek, w sensie w ogóle nie będę mógł w sumie robić ścieżek ze względu na to, że asystenci nie będą pracować. Więc do poniedziałku będzie z HeyEdu wolne, ale nie ma tego złego, bo przez następne dwa dni będę wstawiał posty na LinkedIna, bo chyba dzisiaj wspominałem, ale ruszył program od zera do kopii bohatera i właśnie ze względu na ten program dzisiaj wstawiłem post na LinkedIn. Pod spodem masz link i jutro, pojutrze będę wstawiał też posty i aby się nie nudzić, zrobię też w niedzielę i poniedziałek, już tak totalnie od siebie. Także piętnaście minut do live'a, prawdopodobnie największego live'a dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Natomiast rok temu też ogłosiliśmy, i to był też ten sam slajd, nie wiem, czy kojarzycie tych bohaterów, jest Goku i Vegeta, którzy się łączą, e, umieją się łączyć w całość. I powiedzieliśmy tak w tamtym roku, że słuchajcie, kto z was będzie trzymał przez rok w jednym portfelu dostęp do Cool Guysa i do Firestartera przez cały rok, nie może ich ruszyć, nie może z nimi nic zmienić i tak dalej, plus jeszcze weźmie takie dwie inne karty i będzie je mi-, mieć w specjalnej konfiguracji, czyli bardzo trudno i to na zasadzie wszystkich ludzi to wkurzało, że nic nie mogą robić, inni sobie swoją kartę sprzedadzą komuś albo coś przeniosą, a ja muszę je trzymać w jednym portfelu. To był taki test i nie powiedzieliśmy dokładnie, co to będzie, ale powiedzieliśmy, słuchajcie, trzymajcie to rok i będzie fajnie. I część osób się zdecydowała. My w tej chwili pracujemy nad strukturą, czyli prawdopodobnie będzie to spółka akcyjna w jakiejś formie, natomiast jeszcze te szczegóły nie są znane. Będziemy informować już o nich bezpośrednio w grupie. Z zewnątrz to jest oczywiście było ciężkie, bo nie mieliśmy nigdy wersji testowej, nie mieliśmy wersji demo, było trzeba zaufać nam i wejść, a natomiast ludzie uwielbiają HeyEdu. Kto jest w środku, kto zaczął pracować, to jest po prostu niesamowite, ponieważ to jest tak, jakbyśmy mieli cały czas ze sobą pewną osobę, która nas zna, zna nasze dobre strony, złe strony, nasze cele, a z drugiej strony ma dostęp do najlepszej edukacji, najlepszych ekspertów i podrzuca te rzeczy dopasowane do tej osoby. Czyli dana osoba jest, em, załóżmy, robi wolniej, wolniej dostaje zadania, robi szybciej, dostaje szybciej zadania. Jedna osoba jest dalej, dostaje inne zadania, bliżej dostaje inne zadania, więc ludzie uwielbiają HeyEdu.
Natomiast dzisiaj robimy taką drobną zapowiedź HeyEdu dwa zero. HeyEdu dwa zero e, działa szybciej. Kto pracował z HeyEdu, czasami było trzeba czekać troszeczkę dłużej. Działa taniej, działa skuteczniej. Hurra, trzy rzeczy na tak. E, co jest ciekawe, dodaliśmy nowy moduł, który ogłaszaliśmy też rok temu. Dopiero musieliśmy czekać rok, żeby to ogłosić. Czyli dodajemy to, że doświadczeni studenci, którzy są dalej w ścieżce, czyli załóżmy uczymy się o kwestiach związanych z personalnymi finansami i mamy osobę, która jest bardzo daleko w kwestiach ułożenia personalnych finansów, ta osoba może sprawdzać prace wykonane przez osoby, które są na początku drogi i tym samym zarabiać. Czyli studenci, którzy są dalej, mogą pomagać wykonywać nam pracę, sprawdzając pracę innych studentów, dzięki temu zarabiają. Wierzymy, że któregoś dnia tak właśnie będą działać nauczyciele, że nauczyciele nie będą stricte siedzieć w szkołach, tylko będą w tego typu systemach pomagać innym osobom w danej rzeczy, ale tylko w tej rzeczy, na której się znają.
Więc tak, jestem po live'ie, było ciekawie, nie za ciekawie jak myślałem, ale było ciekawie. Przede wszystkim wie, wiemy już, kiedy będzie mint N F T HeyEdu Genesis i będzie w marcu. W sensie planowana jest w marcu, kiedy będzie w rzeczywistości, pewnie też w marcu, ale to się wszystko okaże dopiero za miesiąc. I fajna nowość, o której w sumie zapomniałem. W społeczności Firestarters ostatnio, w sensie ostatnio, no jakiś miesiąc, dwa miesiące temu było głośno o książce. No i domyśliłem się, że nie było to napisane wprost, ale domyśliłem się, że chodzi właśnie o książkę y, Actionable Gamification, coś takiego, że będzie to tłumaczenie i że będzie to miało jakiś wpływ na Firestarters. Była tam chyba mowa o udziale z zysku ze sprzedaży tej książki i dzisiaj właśnie o tym była mowa. W sensie może nie dokładnie o udziale, ale o fajnej grze. Już Ci pokazuję, o co mi chodzi. To jest właśnie ta książka Grywalizacja w praktyce, taki będzie nosiła tytuł. Tu się można zapisać, ja już się zapisałem. Jak zejdziemy nieco w dół, to widać, że przedsprzedaż rusza za dziewięćset trzydzieści godzin. I poniżej tutaj jakieś tam informacje i tutaj są nagrody za sprzedane książki. Zgaduję, że będzie to wyglądało w ten sposób, że osoba, każda osoba, która się zapisze na listę, otrzyma specjalny link polecenia w momencie, gdy ruszy przedsprzedaż książki i za każdą sprzedaż książki będzie naliczane to właśnie w tym systemie i tak dalej, i tak dalej. Generalnie za tysiąc poleceń, w sensie za tysiąc sprzedanych książek z jednego linku, kolacja z Mirkiem i Marcinem na Maderze. Także bardzo fajnie, bardzo się jaram, że coś takiego jest. Nie mówię, że uda mi się dotrzeć do tysiąca osób, które kupią tą książkę, ale na pewno wezmę w tym udział. Będzie ciężko, będzie naprawdę bardzo ciężko, ale tak, zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby być chociaż top sto. I tutaj możesz zobaczyć tysiąc e, kupionych książek, e, kolacja z Marcinem i Mirkiem na Tu, tu jest napisane, że w Warszawie, ale na live była mowa o Maderze. Dobra, niżej znalazłem to, o czym było, czyli miejsce pierwsze, e, dzień z Marcinem Osmanem, miejsce drugie, przejazd Ro-, e, Rolls-Royce'em, miejsce trzecie, dostęp do społeczności i miejsce czwarte, dostęp do społeczności. Co jest ważne, te pierwsze czte-, cztery pierwsze miejsca będą na okładce, także to jest mega. I co zobaczyłem, jest, e, nieco więcej tych nagród niż myślałem, bo będzie dla pierwszych stu osób, z czego ostatnie miejsca dos-, otrzymują miesięczny dostęp do HeyEdu, a miejsca nieco wyżej otrzymują, otrzymują wywiad na YouTubie, konsultacje, tutaj kolejna konsultacja, niżej jeszcze jest dostęp do Cool Guys Capital, tutaj jest, e, pakiet programów Rafała Mazura, dostęp do wszystkich książek wydanych przez O S M Power.
Tego jest naprawdę ogrom, więc będzie super, będzie świetnie. I co jest najważniejsze, ta książka nie ma być jakoś specjalnie droga. W sensie, wydaje mi się, że cena tej książki będzie oscylowała w granicach stu do dwustu złotych. To, to są takie widełki, jeżeli chodzi o O S M Power, więc no będzie ciekawie, będzie naprawdę ciekawie. Przekonanie ze stu osób, aby kupiło książkę za, uśrednijmy, sto pięćdziesiąt złotych, to będzie coś, to będzie wyzwanie, naprawdę spore wyzwanie i trzeba będzie, w sensie ja będę musiał przedstawić jakoś super świetnie benefity, jakie płyną z kupna tej książki, więc tak, to będzie ciekawa gra, będzie bardzo ciekawa gra.
No i co? Na dzisiaj będzie to tyle. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Jeszcze zaraz sobie dziennik napiszę, ale to zaraz po, poza odcinkiem. I jak zwykle, do zobaczenia jutro. Cześć.